Żywoty świętych pańskich na każdy dzień roku. Zapisz się do nauk katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. drugiego sierpnia. Uroczystość Najświętszej Maryi Panny Anielskiej, Porcyunkuli. Ustanowiona została roku pańskiego tysiąc dwieście dwudziestego pierwszego. Święto dzisiejsze, w którem wierni dostępują największego odpustu, jaki w Kościele Bożym istnieje, jest także uroczystym obchodem pamiątki otrzymania od Pana Jezusa tej nadzwyczajnej łaski przez świętego Franciszka Serafickiego za pośrednictwem Matki Bożej. Oto historia tego tak wyjątkowego dobrodziejstwa, które świat zawdzięcza Patryarsze Assyskiemu. Kościółek Matki Boskiej Anielskiej pod Assyżem, zwany Porcyunkulą, odebrał w darze święty Franciszek z Assyżu od benedyktynów opactwa Monte-Subiako. Opuszczony i zrujnowany ten kościół kazał święty odbudować i umiłował go nad wszystkie inne świątynie. Poświęcony Maryi Pannie Anielskiej, był on niejako kolebką jego zakonu. Tu też doznał święty zakonodawca szczególnych łask od Chrystusa i Najświętszej Matki Jego. Przed zgonem polecił jak najwyraźniej braci zakonnej, ażeby tę kaplicę tak umiłowaną przez Jezusa i świętą jego rodzicielkę mieli w jak największym poszanowaniu. W roku tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym w pierwszych dniach października objawił się świętemu Franciszkowi w tej świątyni Pan Jezus i Najświętsza Panna, otoczona licznym orszakiem duchów niebieskich. Święty Franciszek prosił Zbawiciela za pośrednictwem jego matki, aby udzielił całkowitego odpustu wszystkim tym, co się szczerze wyspowiadają i zwiedzą kościół Najświętszej Maryi Panny Anielskiej albo kaplicę Porcyunkuli. Honory nie ociągał się z zatwierdzeniem odpustu i udzielił go jeszcze w tym samym roku, ale dopiero w dwa lata później, to jest w roku tysiąc dwieście dwudziestym trzecim nadał ten odpust na wszystkie czasy i rozporządził, aby to święto obchodzono dnia drugiego sierpnia. Syn Boży bowiem ukazał się świętemu Franciszkowi po raz drugi i wyznaczył tenże dzień drugiego sierpnia na obchód tego święta. Miał on się rozpoczynać od pierwszych nieszporów. Dzień drugi był bowiem dniem poświęcenia dawnego kościółka Porcyunkuli. Odpust ten ogłoszony został uroczyście dnia pierwszego sierpnia na rozkaz papieża przez biskupów miast Assyżu, Perugii, Todi, Spoletu, Foligno, Nocery i Gubbio. Ogłoszenie to nastąpiło w kościele Maryi Panny Anielskiej, poprzedzone żarliwym i wymownym kazaniem świętego Franciszka. Słynny ten odpust Porcyunkuli rozciągnęli późniejsi papieże na wszystkie kościoły trzech przez świętego Franciszka założonych zakonów, jako też na wiele innych kościołów i kaplic świata katolickiego. Kto go dostąpić pragnie, winien się wyspowiadać, komunikować i zwiedzić kościoły obdarzone tym przywilejem. Przy zwiedzaniu tych kościołów niezbędną jest modlitwa w myśl papieża.
Nie różni się zresztą tak dalece od innych odpustów, chyba tem tylko, że po pierwsze, nadał go sam Pan Jezus i tym samym stwierdził trojaki dogmat, to jest rzeczywistość odpustów, władzę przysługującą papieżom do ich rozdawnictwa i konieczność spowiedzi ustnej. Po drugie, odpustu porcyunkuli można było z łatwością dostąpić, gdy tymczasem inne zupełne odpusty w owych czasach nie tylko były rzadkie, ale nawet przywiązane do uciążliwych warunków. Po trzecie, oprócz odpustów jubileuszowych rzadko który jest tak ubłogosławiony od Boga i tak skutecznie zachęca do pokuty. Nawet tacy, co w porze wielkanocnej nie przystępowali do konfesjonału, korzystali z odpustu porcyunkuli, aby się spowiadać i przyjąć ciało i krew pańską. Oprócz tego ma ten odpust tę wyższość nad innymi odpustami, że można go dostąpić kilka razy na dzień. To jest tyle razy, ile razy od nieszporów pierwszego do wieczora drugiego sierpnia zwiedzamy kościół obdarzony przywilejem porcyunkuli. Jest to przeto pożądana sposobność ofiarowania wielu odpustów na korzyść dusz w czyśćcu zostających. Nauka moralna. Jeśli się znajdujesz blisko jakiego kościoła z zakonu braci mniejszych, nie omieszkajże w święto Matki Bożej Anielskiej znajdować się w nim, aby dopełniając wymaganych do tego warunków, dostąpić tak wielkiego odpustu. Darów bowiem Bożych jako talent nam dany, nie powinniśmy zakopywać do ziemi głęboko, jak to uczynił sługa ewangeliczny, za co został upomniany i odrzucony. Powinniśmy ich używać na chwałę Bożą i zbawienie bliźnich naszych. Dziesięciu było uzdrowionych, a jeden tylko przyszedł podziękować Panu Jezusowi, stąd się pokazuje, że wielu jest powołanych, ale mało wybranych. Pełen świat jest dobrodziejstw Boga, ale mało dziękujących. Od Pana Jezusa posłany do kapłanów, do Pana Jezusa wraca, aby Mu podziękować. Głosem wielkim chwaląc Boga, nie cichym, bo pragnie i chce, aby wszyscy wiedzieli o dobroci Pana Jezusa, pali się jego serce i chciałby cały świat obiegać, opowiadając dobroć Bożą. Wszyscy wyszliśmy od Boga, jako od Stwórcy i początku naszego, i wszyscy mamy do Niego, jako do końca naszego wrócić. Pośredniczka nasza, Najświętsza Maryja Panna, uczy nas wdzięczności, jaką mamy Bogu oddawać. Hymn jej wielbij duszo moja Pana, wygłoszony na cześć Boga, wymownie świadczy, że całe jej życie było dziękczynieniem Bogu za odebrane łaski. Modlitwa. Boże, który nam w roku każdym pamiątkę poświęcenia tej świątyni ponawiasz i zawsze pełną świętych tajemnic przedstawiasz, wysłuchaj miłościwie ludu Twojego i spraw, aby każdy, który do tej świątyni dla uproszenia Twoich dobrodziejstw wejdzie, dostąpił pociechy w otrzymaniu wszystkiego, o co prosić będzie. Przez Pana naszego Jezusa Chrystusa. Amen. Subskrybuj Nauki Katolickie i otrzymuj powiadomienia. Zapisz się do Nauk Katolickich i otrzymuj żywoty świętych każdego dnia. Link do zapisu w opisie filmu. Podobał Ci się ten odcinek? Wpłać dobrowolną darowiznę i pomóż nam tworzyć kolejne. Bóg zapłać, niech Pan Bóg błogosławi.